Witajcie kochani. Ciąg dalszy naszych rozważań, jaka jest różnica pomiędzy chrześcijaństwem a religiami, a religią. I w takim, tak często się o tym mówi, że, że jesteśmy religią księgi, że religie w ogóle są religiami księgi, że Stary Testament jest księgą judaizmu, że islamu, Koran, Koran jest księgą właśnie islamu.
Po części też islamu.
No i mówi się, że chrześcijaństwo jest, też ma swoją księgę, to jest właśnie Stary i Nowy Testament, ale tak naprawdę my nie jesteśmy religią księgi. Nasze chrześcijaństwo nie jest tak związane z, z Biblią, jak, jak te dwie pozostałe właśnie wielkie religie. Dlaczego? Dlatego, że chrześcijaństwo jest, tak jak mówiliśmy o tym w zeszłym odcinku, jest e, przede wszystkim relacją z żywym, osobowym Bogiem, e, a nie bezpośrednio wiąże się e, z księgą.
Więc nie jesteśmy religią księgi, ani także nie jesteśmy religią świątyni. To coś zaskakującego być może dla wielu z was, bo ktoś powie, no dobrze, halo, państwo gajdowie, ale my teraz mamy świątynię. Jeszcze o tym powiemy w następnych odcinkach. Tutaj chcemy podkreślić to, co w liście świętego Jana, który czytaliśmy już w poprzednich odcinkach, pada. Nikt nigdy Boga nie oglądał, mówi święty Jan. Ale jeśli miłujemy się wzajemnie, Bóg trwa w nas i miłość ku Niemu jest w nas doskonała, bo Bóg jest miłością. A więc jest odkrycie, które doprowadzało ich do tego tańca z radości na placu, było takie. Bóg jest miłością między nami. Bóg objawia się poprzez to, że się miłujemy. Bóg jest miłością. I szczytem tego objawiania się, czy wynurzania się Boga był miłujący człowiek, a więc również relacja.
Tutaj też y, można powiedzieć o tym, że chrześcijaństwo wprowadza coś no bardzo radykalnego i takiego, że w związku z tym, że jesteśmy braćmi, że miłość jest najważniejsza, to także była mowa o miłości nieprzyjaciół. Było zaproszenie do tego, aby miłować swoich nieprzyjaciół, aby wydawać za życie za tych, którzy nas prześladują. To było także coś zupełnie nowego, gdzie raczej w judaizmie było bardzo jasne, kto jest, kto, kto nie jest, że tak powiem, naszym bliźnim, kto, kto może wchodzić do jakiego przedsionka, a tutaj było coś zupełnie innego, czyli ta poprzeczka, można by powiedzieć, te wymagania dla chrześcijan były bardzo wysokie. I to nie chodziło o wypełnianie prawa, wypełnianie, wypełnianie jakichś rytuałów, przepisików, ale chodziło o miłość, łącznie z miłością do nieprzyjaciół.
Nie lubię tego słowa poprzeczka bardzo wysoko. Raczej właśnie Bóg zszedł tak nisko, że w tym momencie, gdy ktoś chciał się z Nim zjednoczyć, automatycznie poszerzało mu się serce i automatycznie to serce obejmowało wszystkich, nie wyłączało kompletnie nikogo. Eucharystia była szczytem i celem życia chrześcijańskiego. Karmili się Jego ciałem, pili Jego krew, stawali się Nim, aby wydawać swoje ciało i przelewać swoją krew z miłości do innych. W Łukaszu czytamy piękną katechezę na temat, znajdziemy piękną katechezę, Droga do Emaus. Swoją drogą mówimy o niej w innym miejscu na stronach fundacji, znajdziecie Droga do Emaus, ikona Eucharystii. Zachęcamy, żeby sobie tam zajrzeć. Przymusili go mówiąc, zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się nachylił. Szedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy oczy im się otworzyły, poznali go, lecz on zniknął im z oczu. Można powiedzieć, droga do Emaus kończy się Eucharystią. Czy właściwie prowadzi do Eucharystii. Chrystus w ciele, tak jak był znany, chodził po ziemi, znika, wewnętrznia się i teraz oni, czytamy później, wstają i jest użyte to samo słowo, które oznacza zmartwychwstanie. Wstają i wracają do Jerozolimy. To jest uobecnienie się tej tajemnicy w dziejach świata, w każdym pokoleniu, w tych, którzy pragną nazywać się chrześcijanami i pragną mieć udział w tym szaleństwie miłości.